Proszę Państwa, przyspiesza tempo schnięcia połamane łodygi. Usunięta woskowina powoduje, że możemy dzięki temu znacznie przyspieszyć zbiór, czyli skracamy sobie często czas między koszeniem a zbiorem, jednocześnie też ułatwiamy zakiszanie później tego materiału. Czasem czas tu jest decydującym czynnikiem. Proszę Państwa, teraz taki będzie, jak powiedziałem, show koszenia. Kosiarki się ustawią po dwóch stronach pola w takim układzie schodkowym i tą pierwszą kosiarkę poprosimy już o podjazd. Tutaj tak na wysokości naszych, zaczynamy ją, tak, prawda, żeby tutaj gdzieś Państwo te schody zobaczyli i tam również też te schody zaczną się powoli formować. Kosiarki, kosiarki skoszą, proszę Państwa, tą część w takim właśnie ruchu okrężnym. Tam bardzo proszę Panie o wyjście z tego łanu. Bardzo proszę o opuścić, bo to tempo kosiarek będzie bardzo duże. Proszę wyjść, Panie, proszę naprawdę opuścić. Jedziemy, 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 jedziemy dzisiaj, jedziemy. No tak było wczoraj. To proszę Państwa, taki mały show. Jesteście Państwo na agro show. Yy, no, o ten show dosyć trudno, yy, ze względów bezpieczny. Yy, to, co tylko możemy Państwu zaproponować, to taki właśnie pokaz jak w tej chwili. Myślę, że jest to atrakcyjne, yy, żeby zobaczyć osiemnaście kosiarek na jednym polu.
Ja będę się
Proszę Państwa, cena to jak zwykle jest dla klienta. Ja nie znam cen, bo mi nikt nie mówi cen. Ja nie kupuję. Ale zawsze, proszę Pana, tam chętnie Panu wszystkim ceny udzielą. Myślę, że te kosiarki najtańsze to jest rząd kilku tysięcy złotych, te pojedyncze, no a te drugie to hmm, tylko udobno, prawda? Jak się da, uda ugadać po prostu klienta. Proszę Państwa, tak się przyjęło, że większość firm yy, ma ceny dla klienta i w związku z tym mało kto te ceny publikuje, ponieważ potem są jeszcze różne informacje typu ile rabatu ten dostaje, a tutaj każdy z Państwa na pewno potrafi sobie cenę odpowiednio wynegocjować. Proszę Państwa, no i tak to mieliśmy taki no, fantastyczny pokaz koszenia. I teraz, proszę Państwa, proszę, żebyście się udali w kierunku do pasa i przejdziemy na pokaz zbioru, a więc pracy przy